Dobry wieczór Państwu. Po pierwsze powinniśmy sami sobie uporządkować pewne pojęcia, żeby wiedzieć, jak się posługiwać nomenklaturą, z kim rozmawiamy i o czym rozmawiamy. I dlaczego pewnych pojęć nie wolno używać, a jakie powinny nam się wbić w pamięć, wejść do głowy i powinniśmy sobie to utrwalić. Podstawowa rzecz to jest nazwa Galicja Wschodnia. Jest to termin wymyślony na dworze Habsburgów, państwa rozbiorczego, wobec części terytorium jeszcze przed jego wejściem w skład Cesarstwa Austriackiego. Polskie głosy polskich uczonych, publicystów, działaczy politycznych już od końca XIX wieku były takie, żeby tej nomenklatury nie przyjmować, nie nazywać tych terytoriów Galicją Wschodnią, bo jest to Małopolska Wschodnia. I tego się powinniśmy trzymać. A teraz zobaczcie, co jest w tak zwanej przestrzeni publicznej. Politycy, naukowcy, czy bardziej naukowcy, różnego rodzaju działacze, działacze mniejszości ukraińskiej, oni notorycznie cały czas mówią o Galicji. Po to, żeby nie mówić Małopolska Wschodnia, bo Małopolska to jest Polska. I to niektórych razi, to niektórym przeszkadza i bardzo zawzięcie z tym walczą, a my się jakoś tam biernie temu poddajemy. Nawet ludzie, którzy już wiedzą o tym, że nie powinno się tego mówić, bezwiednie to przeplatają. Raz Małopolska, ale raz Galicja. Nie było czegoś takiego, takiego tworu politycznego w naszej państwowości i w naszym organizmie narodowym, który byłby Galicją Wschodnią. Małopolska Wschodnia. Druga rzecz, która powinna nam też zapaść w pamięć i powinniśmy umieć się tym posługiwać, odróżniać propagandę historyczną, polityczną, ideologiczną, każdą inną od rzeczywistości. Sprowadzanie wszystkiego do OUN-UPA, Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińskiej Powstańczej Armii, że oni byli sprawcami i byli wykonawcami. Nie, to była bardzo mała część aparatu zbrodni. Bardzo ważna część, dlatego że Ukraińska Powstańcza Armia była uzbrojona. To była dawna policja w służbie niemieckiej, tak jak już wspomniano, która poszła do lasu w kwietniu 1943 roku, gdy szale wojny się już obracały w stronę nie na korzyść Niemiec, tylko przeciwko. I oni za te wszystkie zbrodnie, które popełnili wcześniej, w tym przypadku przede wszystkim, ale nie tylko na Żydach, chcieli z siebie tą odpowiedzialność zrzucić, że oni też walczą z Niemcami, bo nominalnie Rzeczywiście tak było. I gdy oni mówią, że walczyli z Niemcami, zawsze zadawajmy im podstawowe pytanie. No dobrze, ilu Niemców zginęło z rąk UPA, a ilu zginęło Polaków? I w tym momencie dyskusja się kończy, bo tych Niemców można policzyć na palcach. Polaków liczymy w setkach tysięcy. Nie wiemy ilu. A dlaczego nie wiemy ilu? Dlatego, że nie pozwalają nam tego zbadać. A skoro nie pozwalają, to znaczy, że ukrywają prawdę. I te głosy, które się pojawiają, nie, panie, to nie tak, to Rosjanie, Sowieci to NKWDziści przebrani za UPA. No to w takim razie, jak nie pozwalacie na ekshumację, to ukrywacie zbrodnie sowieckie. Jesteście po tamtej stronie. I faktycznie tak naprawdę są. Ale nie z tego powodu ukrywania. Zupełnie innego, znacznie ważniejszego. Jeśli oni mówili, że ukraińska powstańcza armia walczyła w czasie okupacji z Niemcami, a faktycznie zabijała Polaków, to na czyją rzecz działali? Będąc nie po stronie niemieckiej, bo nominalnie już nie byli, poza SS Galizien, poza policją, i te jednostki, formacje ukraińskie cały czas były w służbie niemieckiej. Ale to, co jest UPA, to już nie jest proniemieckie, jak oni twierdzą. No dobrze, ale jeśli oczyszczaliście teren z Polaków, to działaliście na korzyść czyją? Niemców? W małym stopniu. Niemcom zależało na tym, żeby produkcja rolna czy pogłowie trzody chlewnej tam było, rozwijało się, bo to były dostawy dla Niemców, dostawy na front, dostawy do Rzeszy. Natomiast zabijanie Polaków na tym terenie, na tak wielką, masową skalę, to była działalność na rzecz Sowietów. Oni później przychodzą na ten teren i mają sprawę załatwioną. W znacznej części ten teren jest z Polaków oczyszczony i wyczyszczony z polskich elit. Tych ludzi już nie ma. I to zrobili Ukraińcy. A gdyby nie oni, to musieliby się tym zająć Sowieci. Wtedy trwałoby to dłużej, na większą skalę byłyby walki z Sowietami, ale później już nie miał kto z nimi walczyć. I tego typu rzeczy musimy sobie i innym naokoło nas wbijać do głowy. Nie UPA, nie OUN walczy z Polakami, bo to jest mała część aparatu zbrodni, tak jak powiedziałem, ale głównym wykonawcą i głównym sprawcą tych zbrodni jest czerń. To jest pospolita ludność ukraińska, bezideologiczna, bez żadnych dodatków, bez żadnego nacjonalizmu. Oni mają zupełnie inną rzecz na uwadze. To, co im UPA obiecywało. Pójdziem na Lachów, wyrżniem Lachów, a to, co nam znajdzie ta, to będzie wasze. I rzeczywiście z tych okolicznych wsi do tych miejscowości polskich, które mają być spacyfikowane, zjeżdżają tabuny Całe tabory wozów konnych, pustych, wyładowanych tylko narzędziami zbrodni, czyli siekierami, kosami, widłami, a te wozy mają być załadowane tym dobrem, które zdobędą w trakcie tej operacji przeciwko Polakom. I tam nie ma ideologii. Ideologię daje UPA, ideologię i ochronę daje UPA, bo jest uzbrojona, a oni nie. Oni tylko wykonują. Wszędzie tam, gdzie się pojawia polski opór, wszędzie tam, gdzie jest polska samoobrona, wszędzie tam, gdzie Polacy się zorganizowali i mają narzędzia do tej obrony. Często to jest, no, można by powiedzieć, humorystyczna rzecz, chociaż w tym wydaniu straszna. Nawet jakieś armatki z XVII-XVIII wieku, gdzieś ustawione na wieży kościoła i tym działkiem podsypanym prochem, gdy oddano jeden strzał, ta czerń się rozbiegała. Oni uciekali, oni się bali, bo widzieli, że nie mają tu bezbronnych ofiar przed sobą. Główna część ofiar to są kobiety i dzieci. Rodziny nie tylko wołyńskie, ale te, które najbardziej znamy z tamtego okresu, z fotografii, z opisów i także później z miejsc zbrodni, to są rodziny wielodzietne. 8, 12 dzieci tam jest zupełnie czymś normalnym, ponieważ tam nie ma mężczyzn, bo co się z nimi stało? W 1939 roku powołani do wojska. Część trafiła do flagów stalagów, gdzieś tam się udało im przedostać niektórym na zachód jako wojskowym. Oni na te tereny nie wracają. Później jest okupacja sowiecka. Okupacja sowiecka uderza przede wszystkim w mężczyzn, tych, którzy mogą zorganizować jakikolwiek opór przeciwko władzy sowieckiej. I to jest ta druga część, której brakuje tych mężczyzn. Później jest eksterminacja ze strony niemieckiej, którzy robią to samo, co przedtem Sowieci. Tam zostają kobiety i dzieci. Tam zostają osoby stare, niedołężne często, które muszą, o właśnie, jeszcze jest ważna rzecz, Niemcy wywożą ludzi na roboty. Zabierają młodych, silnych mężczyzn, wywożą do robót w Rzeszy. Dlatego tam zostają głównie kobiety i dzieci. To jest całkowicie bezbronna ludność cywilna, nie mająca nic na sumieniu, o cokolwiek można byłoby ich oskarżyć, że byli jacyś antyukraińscy, że prowadzili przeciwko nim jakąkolwiek działalność. Nie, czegoś takiego nie było. Zachował się w archiwum akt nowych wstrząsający list kobiety, która mieszka na obrzeżu miejscowości Kiwerce, to jest na Wołyniu. Ona ma kilkoro malutkich dzieci. Ona pisze list do rodziny, prawdopodobnie ostatni. I ona nie wie, czy ten list w ogóle do rodziny dotrze. I pisze, że mąż się gdzieś udał poza miejsce zamieszkania szukać żywności i od paru dni nie wrócił, że prawdopodobnie gdzieś tam złapali i zabili. I ona dzień w dzień, noc w noc oczekuje kaźni. Ona nie może z tymi dziećmi uciec. Ona ich nie weźmie w tobołek na plecy i nie wyniesie, bo to nie jest jedno małe dziecko, że można wziąć na ręce. Mają jakiś tam prowizoryczny schron, jakąś piwnicę, gdzie na noc się chowają i słyszą te jęki, to mordowanie ludzi, widzą te łuny i czekają, kiedy to przyjdzie do nich. I tam są takie dwa bardzo znamienne zdania. Nikt u nas nie zginął od kuli.
Wiecie Państwo, co to znaczy? Tam nie było strzelania, tam było rezanie, właśnie zarzynanie tych Polaków i tych kobiet i tych dzieci. I wreszcie to drugie zdanie, chyba najważniejsze z tego wszystkiego. Ona prosi, męczcie ich w przyszłości tak, jak oni nas męczyli. To jest ból tych ludzi. Oni nie chcą innych mordować, nie są za tym, żeby innych mordować, ale po tym, co się dzieje, po tym, co widzą, ten ból z nich wychodzi w takiej właśnie postaci. Takich dokumentów, o których mówię, jest w polskich archiwach jeszcze na szczęście sporo. Archiwa zostały przetrzebione, archiwa zostały rozkradzione, archiwa zostały tak opatrzone tym piętnem przeciwników, którzy tam grzebali i wyrywali całe strony, całe karty, całe zeszyty, że tych dokumentów zostało mniej, ale one jeszcze są. A to jest fałszowanie historii. I to jest tak zwana polityka historyczna. Polityka historyczna w tej chwili w Polsce polega na polityce fałszowania historii w każdym możliwym zakresie. Fałszowana jest historia stosunków polsko-niemieckich, no bo przecież nie Niemcy, tylko naziści. Po tym, jak taka osławiona Wanda Traczyk-Stawska, powstańczyni czy powstanka warszawska, która twierdzi, że no Niemcy to nam paczki przysyłali, pomagali, to co my od tych biednych Niemców chcemy. Polityka historyczna to jest także wtedy, kiedy obecny wiceminister spraw zagranicznych Pawło Kowal twierdzi, że to Polacy z Polakami, czyli polscy obywatele z polskimi obywatelami walczyli. Więc Ukraina nic do tego nie ma. Biorąc pod uwagę na przykład wcześniejszy okres, powstanie styczniowe, no to wtedy obywatele rosyjscy walczyli z obywatelami rosyjskimi. No to jakie powstanie? Wszystkiego się możemy pozbyć, wszystko możemy odrzucić w imię tak właśnie pojętej polityki historycznej. Polityka głaskania naszych sąsiadów, polityka ukrywania tego wszystkiego, to jest droga donikąd. To są polskie stosunki z Litwą. Litwini robią z Polakami tam prawie to, co chcą. Na szczęście są za słabi, za mali, żeby to była taka sytuacja jak w Ukrainie, jak oni twierdzą, czyli na Ukrainie, mówiąc prawidłowo, bo to jest czymś innym zupełnie. I jeśli Litwini chcieli tworzyć obozy koncentracyjne, getta dla Polaków na swoim terenie i prosili o zgodę Niemców, komisarz miasta Wilno, von Hingst, poproszony przez Litwinów, że my tu mamy teren, tu jest getto żydowskie, my tych Żydów już się pozbywamy, lada chwila ich nie będzie i żal byłoby to miejsce zostawić wolne i puste. To my proponujemy, żeby w to miejsce stworzyć getto dla Polaków. Mamy oznaczenia, biała okrągła łata na ramię, tak jak Żydzi mieli gwiazdę, i racje żywnościowe tak jak dla Żydów, a całą opieką tak zwaną, czyli zaopatrzeniem, pilnowaniem, te wszystkie straże naokoło, to my to na siebie weźmiemy. I Hans Hinz się nie zgodził. Nie dlatego, że kochał Polaków, nie dlatego, że chciał Polakom pomóc, ale on tłumaczył w ten sposób. No tak, wicie, rozumicie, ale Polacy to nie Żydzi. Oni będą stosować opór. Oni się przeciwstawią. Jeśli wy zrobicie to w Wilnie, to Polacy we Lwowie, Polacy w Grodnie, Polacy w Białymstoku, Polacy w Warszawie, Polacy w Krakowie i tak dalej, oni będą czynni, wystąpią przeciwko nam. A nam to teraz w warunkach wojennych jest nie na rękę i nie pozwolili. Ale w imię tego zagłaskiwania historii, tej pseudopolityki historycznej, takie rzeczy z naszej historii są całkowicie wyrogowane. Tego ma nie być. Wszyscy naokoło ponosili szkody z naszych rąk. Wszyscy przez nas byli męczeni. I wobec wszystkich my jesteśmy sprawcami. I wreszcie, mając skutki takiego podejścia, to jest sprawa pani Lucyny Kulińskiej z niejakim nie wiadomo kim. On twierdzi, że jest Ukraińcem, że jest LGBT, że jest dziennikarzem, że jest lingwistą. On się nazywał Isajew, teraz się nazywa Krawec, wkrótce pewnie będzie, bo mógł się na przykład nazwać, nie wiem, jakiś sobie wymyśli sztuczne imię, na przykład Bandarenko albo coś takiego i też się tym będzie posługiwał. On w polskim sądzie żądał, nie prosił, ale żądał kary dla pani Lucyny, żeby ją przykładnie ukarać, żeby nauczyć ją, że tak jak ona pisze, tak jak ona mówi, tak robić nie wolno. Żeby dać przykład na tej podstawie innym wszystkim, że mamy się temu wszystkiemu nie przeciwstawiać. I ta sprawa jest w toku, nie wiadomo jak to się zakończy, ale to świadczy o skali upadku polskiego państwa, że takie sprawy toczą się bardzo często miesiącami czy nawet latami. Oni są stroną skarżącą, są stroną agresywną i dużą część wymiaru sądów, wymiaru sprawiedliwości czy niesprawiedliwości, czyli prokuratury czy sądów, mają już po swojej stronie. I są prokuratorzy, którzy mówią, że ludzie, którzy sławią publicznie Banderę, sławią jego zbrodnie, muszą być oceniani inaczej, dlatego że Bandera, oprócz tego, czego jest symbolem, on także się zajmował muzyką, kochał dzieci, kochał zwierzątka. A kto nie widział zdjęcia Adolfa Hitlera, jak sarenki głaszcze, albo brał dzieci na ręce? I co, tylko to na to mamy zwracać uwagę? Tak obecnie wygląda polskie państwo. Nazewnictwo to jest także to, co my nazywamy ludobójstwem, a druga strona w postaci jej przedstawiciela Wołodymira Zełenskiego mówi, że to były epizody i incydenty. I co na to polska strona? No ładnie, dobre i to, bo coś wreszcie na ten temat powiedział, prawda? Jeśli prezes Jarosław Kaczyński w czerwcu 2022 roku, czyli 2 lata temu, na jakiejś konwencji pisowskiej nagranej, opublikowanej, dostępnej, wypowiedział się, że o Wołyniu musimy zapomnieć.
A co to znaczy musimy i co to znaczy zapomnieć? On sobie może zapomnieć wszystko, jak chce. To jest jego prywatna sprawa. Ale jako przedstawiciel polskiego państwa, jako człowiek, który jest w polskim parlamencie, który pełnił funkcje rządowe, czy on ma prawo powiedzieć, że my mamy zapomnieć? Później nawet był opór na sali. Tam się ludzie burzyli, coś tam mruczeli. No, może nie zapomnieć, ale wybaczyć, co na jedno właściwie wychodzi. Nie, takiego podejścia nie ma, dlatego że tu nie ma współmierności. To nie my ich mordowaliśmy, tylko oni nas mordowali. Ale dzisiaj już jest etap sprowadzania tego właśnie do współmierności. No my ich, a oni nas, czyli właściwie to było to samo. Nieoceniony, nieodżałowanej pamięci Wiktor Poliszczuk, który zajmował się tymi sprawami jako pierwszy, tak dogłębnie, profesjonalnie, który zbadał archiwa już nowo powstającej wówczas Ukrainy, znający język prawosławnego wyznania, nazwisko tam wiele mówiące dla nich, przynajmniej na początku, dostawał wszystko i był przerażony tym, co tam zobaczył. Ale po kilku miesiącach, gdy próbował sięgnąć do tych samych pakietów archiwalnych, gdzie chciał coś jeszcze uzupełnić, dopisać sobie, stwierdzał, że tego nie ma. I się pyta, gdzie to jest. A nic takiego nigdy nie było. Ja pamiętam, jak on to opowiadał, miał takie oczy, że tak w ogóle można postępować w archiwach. Ale to samo się dzieje w polskich archiwach. Są niszczone, są kaleczone, są przeinaczane i dochodzi do takich sytuacji, że te naukowce z ich strony, bo trudno mówić o uczonych, dochodzą do takich rezultatów, jak jeden z ich właśnie naukowców ostatnio, że w pierwszych miesiącach 1945 roku Polacy zabili 4,5 raza więcej Ukraińców niż zginęło Polaków. No to jednak 4,5 to jest coś, to jest prawie 5 razy tyle, a prawie 5 razy tyle to jest ogrom zbrodni, czyich? Polskich. Czyli strona, która jest napadnięta i bezradna, jest w mniejszości. Dlatego mieli tyle ofiar. I tak po kolei każdą sprawę, którą wyciągamy, każdą sprawę, którą analizujemy, musimy po pierwsze przyswoić sobie, musimy się tego nauczyć, musimy być krytyczni wobec tego, co się pojawia w publikacjach właśnie tego typu, w różnego rodzaju artykułach. Osławiony Bogdan Huk, który tutaj był dzisiaj przywołany, on potrafił napisać, że ukraińska powstańcza armia nigdy nie była antypolska. Można tak napisać? Gdzie indziej by tak nie napisał. Ale w Polsce można już wszystko. I z nami można już zrobić wszystko. Czyli przebrani NKWDziści mordują Polaków. Dlatego nie robimy ekshumacji, żeby bronić NKWDzistów, prawda? Logika bardzo pokrętna, logika bardzo jednoznaczna. I to grasowanie tego tak zwanego czynnika ukraińskiego w Polsce dochodzi do poziomów, wydawałoby się, absurdu. Prezes Związku Ukraińców w Polsce, Piotr Tyma, w swoich mediach społecznościowych zamieścił wpis, gdzie jest pomnik wołyński Andrzeja Pityńskiego i komentarz, że jest to komar na widelcu.
Wiecie Państwo, co to znaczy? To jest i obelżywe, i straszne jednocześnie. Tak jak ludobójstwo było straszne, tak ta propaganda, która jest teraz, też jest straszna. Polskie dziecko na ukraińskich widłach to jest komar na widelcu. Szyderstwo po kilkudziesięciu latach z tych właśnie ofiar. Isajew, czy Krawec, czy ten, jak się tam jeszcze w przyszłości niedalekiej będzie nazywał, też zamieścił teraz okolicznościowy wpis, że mówienie o Wołyniu, podnoszenie tego wszystkiego to godzi w ich godność narodową, to im uwłacza. Więc nie mamy prawa mieć do pamięci o tym wszystkim, co się działo. Oni nam narzucają coś, co ma być nasze, a co działa i ma działać przeciwko nam. W 1943 roku, jeszcze przed kulminacją zbrodni, przed lipcem, bo już w kwietniu 1943 roku, organ państwa podziemnego polskiego, delegatura rządu na kraj, apelowała: za to wszystko, co Ukraińcy robią, a to było przed kulminacją zbrodni, to jest znacznie wcześniej, te zbrodnie wtedy są, ale jeszcze nie na taką skalę i nikt się takiej skali zapewne nie spodziewał. Delegatura apelowała: zbierać, dokumentować, ewidencjonować, bo wszystkich po wojnie trzeba będzie rozliczyć. Co zrobiliśmy? Była Polska Ludowa, więc rozliczyć ich nie można było. Ale jeszcze był ten rozpęd tego działania państwa już komunistycznego, że ewidencjonowanie zbrodni i dokumentowanie i postępowania prokuratorskie były w toku. W roku 1989, gdy doszło do tych tak zwanych pozorowanych zmian, jeszcze w Głównej Komisji Badania Zbrodni było kilkanaście tysięcy otwartych spraw o ludobójstwo ukraińskie. Tam się nic nie działo. Tam było zbieranie przez jakiś czas dokumentów, fotografii, zeznania świadków. To było gromadzone. Prokuratorzy mieli samograj, bo on miał odfajkowanych ileś spraw w toku, że on coś pracuje, że coś robi, ale to było. I teraz powiedzcie, ile tych spraw się zakończyło? Nic, nie ma. Sprawcy wymarli, postępowań nie ma, to wszystko zanika, czyli teraz stroną zbrodniczą, stroną sprawczą możemy być my. I do tego dochodzi. AK, NSZ, NOW, BH mordowało Ukraińców, a oni się tylko i wyłącznie bronili. Wiktor Poliszczuk napisał wprost, na podstawie tych archiwów, które widział, które zbadał, że od 30 do 50 tysięcy ofiar po stronie ukraińskiej to są ich własne zbrodnie. To jest służba bezpieki, to są ci, którzy nawet lokalnie, w przypadku nawet nieistnienia struktur UPA, ale lokalnie czyszczą teren z polskości. Czyli jak jest małżeństwo Ukrainiec i Polka, a tam była taka zasada, że dzieci były wychowywane w tej religii, jakiego wyznania była kobieta. Jeśli Ukrainka, a mąż Polak, no to dzieci były wychowywane w prawosławiu czy w grekokatolicyzmie. I analogicznie w drugą stronę.
I później jak oni czyszczą teren z Polaków, to jest nakaz. Masz żonę Laszkę? No mam. I ty masz dzieci? No mam. Jak ty przyniesiesz głowy, to ty będziesz nasz, to my ci darujemy. A jak nie przyniesiesz, to te głowy razem z twoją tu w tej wsi zostaną. I niektórzy z nich się zgadzali. Ze strachu, z oportunizmu, wszystko jedno, ale takie zbrodnie popełniali. Czy to są zbrodnie polskie, czy to są zbrodnie nie tylko przecież na Polakach. I skala zbrodni, jeśli mówimy o ludobójstwie ukraińskim, jest potworna, bo to nie jest te 150 czy 500 tysięcy ofiar po stronie polskiej. Używajmy tego pojęcia, że to jest ponad 500 tysięcy ofiar. Dlaczego? Po pierwsze, jest to stanowisko pierwszego prezydenta ukraińskiego, Leonida Krawczuka, który sam urodzony na Wołyniu w latach wojny, znał to wszystko z autopsji, z rodziny bardzo dokładnie. I on pisał, jesteśmy odpowiedzialni za śmierć ponad 500 tysięcy Polaków. Jeśli się okaże, że to było 400, przyjmiemy, że to było 400. Ale skoro nam nie pozwalają, to mówmy, że to było ponad 500. Niech się denerwują, niech zaprzeczają, niech pozwolą nam badać. Ale Żydzi mówią, że to jest 450 tysięcy Żydów zamordowanych przez Ukraińców. Są do tego morderstwa, zbrodnie, też wszystko to jest ludobójstwo na Ormianach, na Czechach, na Cyganach, wszystkich innych narodowościach. Nawet niemieccy naziści czegoś takiego nie robili, żeby mordować wszystkich, wszystkich obcych. Tam jeszcze był dopuszczany ten margines, że część jest nawet do asymilacji dla Niemców, ale została pozostawiona przy życiu. A ci mówią nie, wszystkich obcych trzeba wyrżnąć. Więc skala zbrodni popełnionych ukraińskich na tym terenie może sięgać miliona osób. Miliona w warunkach wojennych, w warunkach okupacji. Jest to coś niewyobrażalnie wielkiego i strasznego. Jeśli o tym nie mówimy, jeśli o tym nie wiemy, to nie ma pola do dyskusji z przeciwnikami. Dlaczego? Bo my jesteśmy bezradni, bo oni kłamią i oni są bezczelni. Oni krzyczą. I ta pseudonauka w Polsce z ich strony, tak jak tu pan profesor powiedział o tych spółdzielniach, wygląda w ten sposób. Ja ostatnio chciałem sobie zobaczyć, jak to w tych lokalnych uczelniach na Pomorzu szczególnie wygląda. Na przykład praca doktorska przyjęta entuzjastycznie, oceniona najwyżej. Odcinek taktyczny UPA od wsi tej do wsi tej w ciągu paru miesięcy. I to jest praca doktorska w Polsce za nasze pieniądze na polskiej uczelni i wychodzi osoba ze stopniem naukowym po czymś takim, z zakresem, który na cienki referat na studiach może by wystarczyło, na nic więcej. Ale to jest banderyzacja nauki tak naprawdę, bo tam nie ma ocen typu, że ludobójcza działalność UPA danego odcinka taktycznego. Nie, oni tylko szlachetnie walczyli. Jeśli Ambasador ukraiński w Niemczech, Andrzej Melnyk, tu wspomniany, który mówił o tych sprawach okupacyjnych w ten sposób, że my mieliśmy przed sobą trzech wrogów. Niemców, z którymi walczyliśmy, Rosjan, z którymi walczyliśmy i Polaków, z którymi walczyliśmy. Trzech równorzędnych wrogów. I takie napisy można znaleźć we Lwowie, na przykład na polskich więzieniach dawnych przedwojennych, gdzie później mordowano Polaków, że oni walczyli z tymi trzema wrogami. Były głosy oburzenia? Tak, były. Jakie były konsekwencje? Został odwołany. W zamian co dostał? Wiceministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy. To jest nasza obecna rzeczywistość. To jest nasza przyjaźń między dwoma narodami. Niech nas nie zwiedzie to, że prezydent Andrzej Duda ściska za pośladki Zełenskiego z wzajemnością i że tak wygląda przyjaźń, bo to nie jest przyjaźń. My im wszystko, a oni nam nic. I kończąc, przytaczam cały czas to, co powinno nam wejść do głowy na stałe. Nawet niech Polska zginie, byle dobrze zrobić Ukrainie. To jest myśl przewodnia tych wszystkich czynników i środowisk, które są zawsze po stronie ukraińskiej i zawsze przeciwko Polsce. To jest ten dwuukrainian Polaka. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie.